A W F Channel odwiedził nową siedzibę Lowcosttravelgroup. Ta oferta skierowana jest głównie dla naszych studentów i absolwentów kierunku turystyka i rekreacja. Zobaczmy, co czeka naszych absolwentów i czego można się spodziewać po nowej firmie.
Dzień dobry i witam. Good afternoon.
Super wydarzenie. Otwieramy działalność w Krakowie, w nowym budynku, w popularnym Błękitku. Jakie plany?
Mamy takie plany, żeby do końca roku zatrudnić dwieście pięćdziesiąt pracowników.
Yy, Jak wygląda proces rekrutacyjny? Na jakie stanowiska można się w ogóle rekrutować? Kto ma szansę się dostać?
Dla nas głównym wyznacznikiem jest to, żeby ktoś miał pasję. E, oczywiście szukamy ludzi, którzy mówią w języku angielskim, ale nie wydaje mi się to teraz zbyt e, trudnym e, jakimś progiem do przeskoczenia, bo praktycznie wszyscy młodzi ludzie mówią w tym języku. Proces rekrutacyjny tak naprawdę w chwili obecnej bierzemy udział w takim programie, nazywa się to Transparentna Rekrutacja. Natomiast e, wszystkie nasze oferty pracy są na naszej stronie i można je bardzo łatwo znaleźć.
Okej, czyli przez internet dotrzemy do organizacji. Czy jest szansa, by połączyć studia, załóżmy stacjonarne, i spróbować się wdrożyć do korporacji?
Jest, jak najbardziej. W obecnej chwili przynajmniej w dwóch lub trzech zespołach pracujemy w takim systemie dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. To oznacza, że można pracować w dzień, w nocy, w weekendy. Większość tych ludzi to są studenci. Oni godzą studia dzienne, czasami nawet na dwóch kierunkach, z pracą u nas.
Czym zajmuje się Państwa organizacja?
Jesteśmy taką firmą, która działa w branży turystycznej. Oferujemy w sposób internetowy, czyli nie mamy jakby biur podróży fizycznych. Oferujemy dwojako dla klientów bezpośrednich oraz dla branży turystycznej wewnętrznej. Oferujemy zakwaterowanie bądź zakwaterowanie wraz z przelotem i z transferem. W ten sposób łączymy kogoś, kto szuka sposobu na dostępne cenowo tanie wakacje w różnych fajnych, fantastycznych, egzotycznych lokalizacjach z ofertami.
Mam zatem dla Pani prośbę. Nasi studenci wyrazili taki projekt, postulat, prośbę, aby otwarła im Pani drogę do kariery.
Drodzy studenci uczelni Akademia Wychowania Fizycznego, otwieramy Wam drogę do kariery. Chan, chan.
Drogę do kariery uważam za otwartą. Próbujcie swoich sił, bo naprawdę warto.
Ze mną nasza absolwentka, Dorota. Dorota opowie nam, co tutaj robimy.
E, Cześć, właśnie dzisiaj znajdujemy się na gali otwarcia nowego biura firmy Low Cost Travel Group, która zaczęła swoją działalność w styczniu tego roku. Wcześniejsze biuro było w Orange Office.
Dorota, kim jesteś w firmie?
E, Tutaj zajmuję się rezerwacją lotów, jestem specjalistą do spraw właśnie rezerwacji lotów i głównie zajmujemy się e, bukowaniem e, lotów w naszych pakietach wakacyjnych dla klientów.
A jakbyś miała jak koleżanka, koleżanka z A W F-u, powiedzieć kilka słów do naszych absolwentów, do naszych studentów. Wiemy, że teraz jest nowy nabór, nowa świeża krew wjeżdża na A W F. Jak byś ich zachęciła, żeby spróbowali swoich sił?
E, Przede wszystkim zachęciłabym e, ich tym, żeby oprócz e, imprez w mecie również rozglądali się za jakimiś ciekawymi praktykami i stażami już podczas studiów, gdyż wtedy zdecydowanie łatwiej e, już jako absolwentom znaleźć właśnie bardzo fajną pracę. Również u nas w firmie niektóre osoby pracują na trzy czwarte etatu, także e, uważam, że nie można się blokować i wahać, tylko po prostu wysyłać C V i chodzić na jak najwięcej rozmów kwalifikacyjnych. Myślę, że to najbardziej nas rozwija i kształci, więc serdecznie polecam, aby składać swoje C V do Low Cost Travel Group i myślę, że będzie super.
Wyjątkowo nie z terenów zielonych, a z Błękitka rozmawialiśmy z Dorotką, naszą absolwentką. Dzięki.
Dziękuję.